W pewnej rodzinie mama swojej córeczce Natalii, jak to bywa z pokolenia na pokolenie, zadała jej oklepaną zagadkę. Powiedz, co to jest, mówi do Natalii. Nie je, nie pije, a chodzi i bije. Natalka należała do dzieci, które były takie oporne co do jedzenia, jak to u dzieci często bywa. Trzeba było ją namawiać, różnych argumentów używać, żeby, żeby jadła. Pić to owszem, kole to jak najbardziej, jakąś orężadę, natomiast herbatę to też trzeba było, żeby się napiła, to nieźle się nagimnastykować. Poza tym czasami odzywało się w niej takie poczucie zazdrości wobec młodszego brata, który niestety od czasu do czasu też jakiegoś kuksańca od niej otrzymywał. Więc kiedy usłyszała zagadkę, co to jest, nie je, nie pije, a chodzi i bije. Wtedy Natalka tak skromnie, z pokorą spuściła głowę i mówi: Natalka? No, dzisiaj Ewangelia właśnie nas chce nauczyć takiej pokornej postawy, żebyśmy zrozumieli, w jakiej jesteśmy sytuacji po to, aby doświadczyć mocy Jezusa Chrystusa, który chce uzdrawiać w nas te pokłady, które są złe, które są chore. Co dzisiaj mówi nam Markowa Ewangelia o tym? Otóż Pan Jezus zmierza nad Jezioro Galilejskie i Ewangelia nam podpowiada, że opuścił, wyszedł z Sydonu, opuścił Tyr i przez posiadłości Dekapolu, Dekapol, czyli jak sama nazwa wskazuje, to było dziesięć miast i te miasta tak naprawdę no, nie cieszyły się dobrą sławą u Żydów. To były miasta pogańskie. Zazwyczaj Żydzi omijali te tereny. Mieszkali też tam Żydzi, ale generalnie były to tereny pogańskie. I Pan Jezus właśnie nie omija tych terenów, ale idzie wprost. Co to znaczy? Moi drodzy, Pan Jezus głosił dobrą nowinę Żydom, przychodzili do Niego Żydzi, doświadczali uzdrowienia, mocy Jezusa Chrystusa, ale wyjątkowo, bo wyjątkowo, ale do Pana Jezusa przychodzili też ci, którzy nie należeli do narodu wybranego. Przychodzili też poganie. Pamiętamy tę Syrofenicjankę, pamiętamy kobietę, która przychodzi i prosi o pomoc Pana Jezusa. Wtedy Pan Jezus się wzbrania, mówi, czy można wziąć chleb od dzieci i, i dać psom, więc ona wtedy argumentu używa, że nawet szczenięta żywią się ze stołu swoich panów i tak dalej. I wymusza na Panu Jezusie, można powiedzieć, tę piękną interwencję. Pamiętamy setnika, czyli oficera wojskowego, który przychodzi. To był żołnierz rzymski, który przychodzi też z prośbą, z potrzebą do Pana Jezusa.
A więc były takie przypadki. Tutaj natomiast nie tyle przychodzą poganie, przychodzą ci, którzy są spoza grona narodu wybranego, ale sam Pan Jezus, zobaczcie, idzie na tereny, które są pogańskie. To jest taki piękny symbol i takie piękne odniesienie do tych pokładów naszego życia, które w nas są, można powiedzieć tak umownie, pogańskie, które nie są Boże. Moi drodzy, to są te pokłady naszego życia związane z naszymi grzechami, z którymi sobie nie radzimy i nieraz przez całe życie próbujemy jakoś je pokonać i nam się nie udaje. To są nasze wady, to są nasze różne takie poczucia, przyzwyczajenia, które nam doskwierają, które nam przeszkadzają. To są różne troski, które dla nas są wielkim ciężarem. To są te wszystkie pokłady, które burzą w nas ten Boży pokój. Można powiedzieć, te takie pogańskie pokłady, to jest ten nasz dekapol. I w tym również chce Pan Jezus uczestniczyć. Tam Pan Jezus chce również dotrzeć. I teraz jak to zrobić, żeby doświadczyć tego działania Jezusa Chrystusa? Bo my nieraz widzimy, że chcielibyśmy, żeby Pan Jezus zadziałał, ale no właśnie, jakoś tak to jest tak nieco opornie. Dzisiaj Ewangelia daje nam bardzo piękny obraz, jak to się wydarzyło. Zobaczcie, że tam właśnie przyprowadzają do Pana Jezusa człowieka chorego, głuchoniemego, człowieka, który potrzebuje pomocy. I ci ludzie, którzy go przyprowadzają, oni pewnie widzieli w innych miejscach, jak Pan Jezus uzdrawiał, może ktoś tam opowiadał, ktoś był świadkiem, widzieli, jak to Pan Jezus robi. Ale zobaczcie, co się tutaj dzieje. Kiedy oni przyprowadzają tego głuchoniemego do Pana Jezusa, to co mu mówią? Proszą o uzdrowienie. W jaki sposób? Mówią, żeby położył na niego rękę. Proszą, żeby Pan Jezus położył na, je, na niego, na tego chorego rękę. I co się dzieje? Słuchaliście dobrze Ewangelię? Położył Pan Jezus na, je, na niego rękę? Ano nie położył. Pan Jezus nie położył na niego ręki. Uzdrowił go, ale w inny sposób. Pan Jezus wziął i palce włożył w jego uszy, a śliną dotknął jego języka. I w ten sposób go uzdrawia. Ręki na niego nie położył. Moi drodzy, zobaczcie, że my, kiedy przeżywamy te nasze pokłady pogańskie, ten nasz życiowy dekapol, to wówczas no, potrzebujemy pomocy i uciekamy się do Pana Jezusa. I kiedy modlimy się i prosimy Pana Jezusa o interwencję, o pomoc, to bardzo często przy tej modlitwie od razu Panu Jezusowi mówimy, jak On ma to zrobić. Od razu dajemy Mu gotowy scenariusz. Jak, zauważcie, jak prosimy o coś Pana Jezusa, to od razu Mu mówimy, co On ma zrobić, jak On ma nam pomóc. Nie dajemy Panu Jezusowi wolnej ręki.
I tego trzeba nam się nauczyć. Zobaczcie, ci proszą, żeby Pan Jezus położył rękę na niego, a Pan Jezus nie, a Pan Jezus w inny sposób go uzdrowił. I tu zobaczcie, że wkładając swoje palce w uszy tego chorego człowieka, dotykając śliną jego języka, przecież to są gesty tak bardzo intymne. No przecież nie wkłada się tak normalnie palca do ucha komuś, nie? Stoisz w kolejce do kasy w markecie, gościu stoi przed i mu tam, pokaż, jakie ty tam masz te uszy tam w środku. No nie robi się tak, to jest bardzo intymne. Wkładanie palca do uszu kogoś, a już w ogóle dotknięcie kogoś śliną, śliną języka, jak pocałunek niczym, to nam kojarzy się właśnie z bardzo intymną czynnością, z bardzo intymnym gestem, związanym wręcz właśnie z osobami, które są bardzo blisko, które są zakochane. I Ewangelia chce nam podpowiedzieć, że nasze serce, właśnie przeżywając te pokłady, potrzebuje takiej intymności z Jezusem Chrystusem. Potrzebuje tej zażyłości, tej bliskości. Że to jest ktoś tak tobie bliski, że pozwolisz mu wejść w najgłębsze zakamarki twojego życia. Tylko wtedy doświadczysz Pana Jezusa. Jeżeli wejdziesz na taką właśnie intymną bardzo zażyłość, a z drugiej strony będziesz miał pokorę, takiej pokory, tak jak ta Natalka, spuszczając swoją głowę. Musisz się nauczyć, żeby doświadczyć tej takiej skutecznej interwencji Jezusa Chrystusa. Tak, dzieje się źle, ale Panie Jezu, Ty zrób tak, żeby było dobrze. Jeżeli Pan Jezus zadziała, to On tak zadziała, że będzie idealnie. Nie podsuwaj Mu swojego scenariusza. Nawet jeżeli On nie spełni twoich pragnień, ale sprawę rozwiąże jeszcze lepiej niż się wydarzy. Potem się otworzą oczy, że wow, ale tak Pan Jezus działa. Tylko najpierw ty musisz otworzyć swoje serce przed Nim z całą pokorą. A to się wydarzy, jeżeli zbudujesz prawdziwą taką intymność z Nim. Dlatego przeżywając te sfery naszego dekapolu, ciężary, trudności naszego życia, tym bardziej uświadommy sobie, że potrzebujemy Jezusa Chrystusa. Niech On wchodzi z nami w tę intymną zażyłość, aby mógł to nasze życie przemieniać i pozwalać nam dojrzewać do Królestwa Bożego. Amen.